Cześć, witam serdecznie, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny odcinek Wędrownika w Minecrafcie, czyli serii, w której nie budujemy, nie budujemy, nie, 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 tym się nie interesujemy, robimy przede wszystkim podróże, czyli zwiedzamy, odkrywamy jak najwięcej minecraftowego świata. I dzisiaj właśnie będziemy tą naszą przygodę kontynuować, będę chciał odkryć dużą część tej mapy, plus jeśli zdążymy, a myślę, że zdążymy, na koniec wybudujemy sobie gdzieś w naszym centrum świata, czyli przy koordynatach zero zero, tam gdzie mamy taką naszą mini bazę, wybudujemy sobie e, taki plac, można powiedzieć podest, e, jakąś strukturę, która będzie trzymała wielką mapę naszego świata. Będziemy tam budować wielką mapę świata i będziemy odkrywać po prostu mapa po mapie. Jak odkryję całą tą, którą mam teraz w ręku, to później zbuduję następną mapę i przejdziemy w którąś stronę, w jeden bok, drugi bok, w lewo, w prawo i będziemy odkrywać kolejne mapy. Więc mam nadzieję, że to Wam się będzie podobało. Być może zobaczymy wiele fajnych rzeczy wspólnie w Minecrafcie. Odkryjemy, co tutaj jest. Patrzę, czy jest tu gdzieś skrzynia na wierzchu. Jeszcze nie mam ani enchantowanych, zaklętych przedmiotów, ani hełmu, żeby oddychać i spędzić tu więcej czasu, więc to wszystko pod wodą, co trzeba odkrywać, jest dla mnie jeszcze bolesne, ale no cóż, może coś spróbujemy, chociaż widzę, że już tu nam ktoś próbuje to utrudnić, więc szybko trzeba się z tym panem pożegnać i udało się. I szybciutko spróbujemy, zobaczymy, czy jakoś uda mi się to przekopać tutaj szybciutko, czy gdzieś skrzynię znaleźć, chociaż widzę, że nawet żwir przekopanie tutaj to będzie mordęga jeszcze prze-, bez enchantów. Dobra, więc damy sobie spokój. Damy sobie spokój, bo jak widać już kończy mi się, już kończy mi się tlen, także uciekamy. O, jeszcze zaczęło padać na domiar złego. Dobra, lecimy dalej. Wodne, podwodne wojaże sobie odpuścimy. I teraz jaki mam pomysł na tą serię? Na pewno nie taki, żeby lało mi na głowę, <laughs> niestety, ale pomysł mam taki, że będziemy odkrywać właśnie te mapy i przy okazji, no szukając tutaj, tak jak tutaj trafiliśmy akurat na mapę, gdzie jest woda, gdzie jest nuda, więc szukając tutaj po okolicy ciekawych rzeczy, trochę więcej sobie pogadamy, trochę więcej sobie pogadamy, poznamy się, e, tak żebym mógł odpowiadać na wasze pytania. W innych serii, seriach pokazuję, jak fajne rzeczy można zbudować, co zrobić. Dobra, musimy uciekać. Chyba jeszcze nie będę pod wodą tutaj szukał tych rzeczy, bo zaraz jeszcze e, zginiemy z powodu braku tlenu, więc to by nie było zbyt fajne.
E, tak jak teraz właśnie prawie całe życie nam zeszło, także jeszcze za wcześnie. Zobaczymy, powinowactwo wodne, oddychanie trzy. O proszę, o proszę, czyli tu mamy dobrą rzecz. Niby skórzana, niby słaba ochrona, ale akurat tutaj na nasze wojaże teraz w wodzie to będzie dobre i pokażę Wam różnicę. Zobaczcie, przed chwilą zeszliśmy do statku podwodnego, zatopionego wraku znaczy się, i no praktycznie musiałem, ledwo zdążyłem dobiec, do, dopłynąć do jednej skrzyni i musiałem wracać na powierzchnię, bo nie było już tlenu. A teraz mamy oddychanie trzy i powinowactwo wodne, czyli oddychanie to możemy dłużej oddychać pod wodą, a powinowactwo wodne to jest to, że możemy szybciej wydobywać. Jakbyśmy chcieli kopać pod wodą, to teraz będziemy robić to dużo, dużo szybciej. I co tutaj mamy? Węgiel jeszcze sobie weźmiemy i podejrzana potrawka. I zobaczcie, tu teraz sobie spokojnie grzebię w tej skrzyni, biorę sobie rzeczy i jeszcze mamy połowę tlenu. To daje właśnie... Oj, jeszcze mamy tu przeciwnika. Dobra, chodź tutaj za mną. To daje właśnie nam oddychanie trzy. Zobaczcie, ile, ile różnicy. Wtedy nawet ledwo zdążyłem, zdążyło czasu, żeby dopłynąć, a tutaj udało nam się znaleźć skórzany hełm, więc słaby, ale przynajmniej mamy, mamy możliwość odwiedzania pod wodą ciekawych, ciekawych rzeczy, więc to mocno nam pomoże. Chodźcie tutaj, żebym tylko nie dostał zbyt dużych batów. Ok. Ok, bo jesteśmy troszkę słabi jeszcze, ale tu się z tymi panami uporamy. Może nawet jakiś e, trójząb nam wypadnie. Nie, nie wypadł nam. Ok, to patrzymy jeszcze, co tutaj jest. Czy jest druga skrzynia? Jest druga skrzynia. O, księgi nam się przydadzą do enchantów. No i mamy mapę skarbów. Dzisiaj nie będziemy szukać skarbów, bo już w wędrowniku szukaliśmy tych skarbów, także chcemy odkryć mapę. Ale zobaczcie, jaka fajna przygoda. Taki hełm trafiony na samym, na samym początku jest, jest naprawdę bardzo, bardzo pomocny w tych rzeczach właśnie związanych z wodą. Zobaczymy sobie skarb, gdzie tutaj mamy, gdzieś w pobliżu. Ok, przed nami, także, także może do niego zajrzymy, ale, ale nie sądzę. Na chwilę obecną odkrywamy, odkrywamy mapę. Także płynę dalej przed siebie. Jak trafię na coś, na coś ciekawego, to za chwilę do Was wrócę, a tymczasem na momencik spauzuję, żeby, no, żeby nie zanudzać płynięciem przez, przez ocean. Do zobaczenia za chwilę. Jestem z powrotem. Nie udało znaleźć mi się nic ciekawego póki co. Po prostu płynę tutaj, jak widzicie po mapie, na północ, odkrywam dalszy teren i tak sobie płynę, płynę, patrzę na to ciemne niebo, że jest środek nocy, deszcz cały czas pada i stwierdziłem, że popłynę na naszą miejscówkę startową, tam gdzie mamy naszą mini bazę.
żeby jednak wziąć łóżko, bo po pierwsze miecz już mam na wyczerpaniu, jak widać, więc nie bardzo chcę wchodzić w ląd nieprzygotowany, bez porządnej broni. To pierwsza rzecz. Po drugie, to już jest druga noc, gdy nie śpimy, e, więc zaraz będzie trzecia noc i mogą się pojawić fantomy, mogą się pojawić upiory, na co zdecydowanie nie jestem przygotowany. E, słaba zbroja, słaba broń, więc nie jestem gotowy. gotowy. E, te upiory, fantomy to właśnie są takie stworzenia latające, które pojawiają się, gdy gracz nie śpi trzy noce z rzędu. No i to jest już bardzo, bardzo blisko i atakują nas z powietrza, z nieba. Można znaleźć, o, w, w, wypadają z nich takie membrany, które służą do naprawy elytry, elytra do latania i tak dalej. To można znaleźć w endzie. To jeszcze daleka droga przed nami, żeby tam się zapuścić. Aczkolwiek no póki co tego nie potrzebujemy i będzie to zbyt duże ryzyko. Także stwierdziłem, że nie ma sensu. A trzecia rzecz, no to cały czas leje deszcz, leje deszcz, leje deszcz, a nie wygląda to zbyt ładnie przy kręceniu odcinków także, więc po prostu wezmę to łóżko i pójdę spać tylko po to, żeby chociażby pozbyć się tego deszczu, no ale też przed chwilą wymieniłem inne powody. E, także niestety muszę wrócić na chwilę na naszą wyspę startową i będziemy odkrywać dalej, szukać czegoś ciekawego, szukać czegoś ciekawego. Przypominam, że właśnie tutaj będziemy w większości przypadków podróżować, więc zadawajcie pytania, zadawajcie pytania w komentarzach, podsuwajcie pomysły na przygody, co można zrobić, do czego się przygotować, gdzie pójść. To wtedy będę kręcił te odcinki i sobie przy okazji pogadamy, poznamy się lepiej. Może być ciekawie. Poza tym, że zwiedzimy kawał świata minecraftowego, odwiedzimy różne biomy, różnych przeciwników spotkamy, to też będzie, będzie po prostu okazja do rozmów. A teraz wysiadam na chwilę i chowam się szybko, żeby mnie tutaj nic nie zaatakowało w nocy. Prześpimy się i weźmiemy łóżko. Także do zobaczenia już za chwilę w dalszych podróżach. I już jestem z powrotem, przespałem się, zostawiłem rzeczy zbędne i wziąłem łóżko, żebyśmy mogli dalej spokojnie podróżować. Hełm zostawiam póki co sobie ten z oddychaniem i z powinowactwem wodnym, bo przyda nam się, dużo tutaj mamy wody dookoła, ale widzę, że tam jeszcze nam się zawieruszył creeper. W polskiej wersji chyba pełzak to się nazywa bodajże, więc przydałoby się go pozbyć, żeby nam nic tutaj w naszej mini bazie nie, nie uszkodził, nie uszkodził. No chodź tutaj, tak jest. Ok. I ostatni cios, mamy załatwioną sprawę. Ok. I nic nam nie uszkodzi. Mamy tutaj też krówkę, świnkę, co jest fajne, bo może uda nam się zrobić tutaj jakąś mini zagrodę, żeby mieć też większość, większość mięsa, więcej mięsa. Nie będę teraz e, tego, e, tej, tych zwierzaków pozbawiał ich mięsa, nie będę ich tego brał dla siebie.
bo właśnie żeby farma w razie co była możliwa do stworzenia. Idziemy dalej odkrywać, ale tak między nami mówiąc, to po drodze jak będziemy sobie tutaj pływać i szukać właśnie nowych terenów, to muszę parę krówek załatwić, bo potrzebujemy skóry, żeby robić ramki na przedmioty, bo właśnie chciałbym zrobić tutaj coś fajnego. Ten pomost i ramki na przedmioty będą nam potrzebne na, na mapy, na, na mapy, które będziemy umieszczać i budować sobie dużą, ogromną mapę naszego świata w miarę jak będziemy odkrywać kolejne sektory w grze. Także będzie nam to mocno potrzebne, także krówki, strzeżcie się, bo nadpływamy, nadpływamy i będziemy, i będziemy działać, ale też póki co kawałek mapy. Postaram się odkryć większy kawałek tej mapy, na pewno uzupełnimy sobie tą białą plamę, która jest tutaj między naszą wyspą a tym, co już mamy, co już mamy odkryte, gdzie tutaj byliśmy. Tu mamy świetne źródło drewna, więc to nam się przyda na pewno w pobliżu. No i płynę dalej, płynę dalej, a za chwilę pokażę, jak zrobić te ramki na przedmioty, jak umieścić tam mapy, jak zbudować sobie właśnie taką dużą mapę świata, chociaż na razie no, ona nie będzie duża, bo, bo niewiele jeszcze zobaczyliśmy, niewiele jeszcze sprawdziliśmy, więc, więc będzie mała, ale zbuduję kilka ramek, żeby pokazać, jak to może wyglądać, jak to może wyglądać i jak można umieścić te mapy. Także płynę dalej, szukam czegoś ciekawego i do zobaczenia za chwilę. Ponownie pauzuję na momencik nagranie. Jestem z powrotem. Coś tu musi być ciekawego. O proszę, <laughs> zombie, zombie wsiadło do mojej łódki, utopiec. Trzeba go tutaj pożegnać. Ej, wyłaź z mojej łódki, co ty tu sobie wyobrażasz? Tak jest, wyłaź z mojej łódki. Odpauzowałem, bo niby nie ma nic ciekawego, aczkolwiek tutaj widzę, właśnie jeden mnie goni, trzech na dnie, więc być może coś, coś tutaj znajdziemy e, ciekawego, bo jest niezła obstawa, jest niezła obstawa przy tych małych ruinach podwodnych. Także zobaczymy, może uda się coś znaleźć, ale się przywiesiło. Dobra, ciemno w ogóle tak głęboko pod wodą. O, i chyba mamy trójząb. Tak, mamy trójząb, okej. Przyda się na przyszłość. Szukamy, nie widać więcej przeciwników tak bardzo blisko. Także złapiemy troszkę powietrza. O, złoto nawet, no proszę. To łupy ciekawe. I schodzimy pod wodę, schodzimy pod wodę, przekopiemy sobie tutaj trochę okolicy. I teraz mam tu powinowactwo wodne. Delfinek chyba utknął, bo magma, magma wciąga tutaj pod spód. Wciąga pod spód, także sprawdzimy, czy tutaj, e, łopata, łopata, czy tutaj będzie gdzieś skrzynia, powinna gdzieś chyba być przy takim czymś. Dobra. Mam nadzieję, że coś tutaj znajdziemy. Skoro była taka obstawa, to nie wierzę, że nic tutaj nie ma, kurczę, nigdzie.
Coś, coś, coś gdzieś tu powinno być, ale zobaczcie, ile szybciej mi idzie też dzięki temu hełmowi, niby skórzany, niby zwykły, znaleziony, ale o ile szybciej mi idzie tutaj kopanie pod wodą i ile czasu mogę pod wodą też spędzić. Podkreślę to kolejny raz, to bardzo dużo czasu. Dobra, i szukamy, szukamy, szukamy skrzyni szybciutko. Musi gdzieś tu być. Bez skrzyni żadnej? Jak to możliwe? Muszę gdzieś, jeśli gdzieś coś przeoczyłem i one są w typowej miejscówce przy takich ruinach, to dajcie znać w komentarzu, jeśli wiecie w którym miejscu, może pod którymś filarem, może gdzieś konkretnie są po prostu, czy na zewnątrz, bo ja szukam teraz w środku, ale nigdzie tu skrzyni żadnej nie widzę, a trochę, trochę tutaj jak widać przekopaliśmy okolicy. Jeszcze tu sprawdzimy. Tu jest jakiś taki dziwny układ. Dobra, sprawdzimy jeszcze tutaj pod tym słupem. Ale okej, chyba nic z tego. Chyba nie znajdziemy skarbu. A już myślałem, że będzie coś, coś naprawdę ciekawego w tej okolicy. O, i zbliża się noc, ale to nic. Płyniemy dalej. Gdybym coś przegapił, a wiecie, że przegapiłem, to dajcie znać proszę w komentarzach. Będziemy szukać dalej, a ja płynę w kolejne miejsce i widzimy się za chwilę. Okej, nie udało mi się znaleźć, znaleźć nic wielce ciekawego, więc stwierdziłem, że przy okazji ten skarb tutaj sobie zgarniemy, bo jest na pograniczu tej mapy, więc już sobie go, go sobie zgarniemy, żeby, żeby no później tu nie wracać w to samo miejsce, bo po co? Ustawimy się najpierw dobrze, idealnie na X-ie, trochę do przodu. Ok, i to powinno być gdzieś tutaj, mi się wydaje. Nasza skrzynia, nie wiem czy tu przede mną. Mhm. Ale tu chyba tak mi się coś wydaje, że tu będzie idealnie. E, ok, dobrze, że mamy ten hełm nowy. Można trochę pod wodą czasu spędzić. Czekajcie, stoimy idealnie na X-ie? Stoimy, no więc musi ta skrzynia gdzieś tutaj być. Szukamy. Możliwe, że trochę tu po boku, czy coś tutaj jest u góry. Nie, tu nie ma nic. Ok. Więc poszukamy sobie tutaj. Potrzebujemy tlenu. Jeszcze się ustawimy lepiej. Gdzie jest tutaj, tutaj, ok. Teraz chyba dopiero stoimy dobrze. Ok, no także biorę się za kopanie, wracam za chwilę, żeby was nie zanudzać łopatą. Wysiadłem na chwilę z łódki, dotarłem tutaj do górnej części mapy. Wysiadłem na chwilę z łódki, żeby znaleźć e, jakąś krowę, dwie, może trzy, bo potrzebujemy kilka skór. Także owiec nie potrzebujemy, na razie nie poluję, bo mam pełny ekwipunek, także szukamy chwilę, chwilę, kilka dosłownie krów, żeby mieć skóry. Przy okazji odkryjemy sobie tą część mapy.
Mam nadzieję, że jeszcze ze dwie krowy uda się znaleźć, bo póki co konie, owce. Mamy też bagno, więc blisko jest bagno, fajnie, mamy dużo, dużo pnączy. Będą lilie wodne, więc też fajnie, bo przy naszej bazie coś tam małego można sobie postawić. Będę miał na nie miejsce, coś by się przydało wywalić. Andezyt i ten piaskowiec mi niepotrzebny tak naprawdę, więc to sobie wywalimy. O, i są tutaj też na bagnach te lilie wodne, bo na lilii wodnej można chodzić. O właśnie, można stać, więc tak naprawdę e, mogą nam się gdzieś tam przydać, skoro mamy bazę taką, a nie inną. I może zrobimy sobie fajną ścieżkę do naszej mapy, właśnie taki mini mostek e, z lilii. Mini most, mini mostek z lilii, tak? Lilia, tak jest, lilia. Dobrze to nazwałem, tak jak trzeba, także jeszcze kilka sobie weźmiemy. I w ten sposób właśnie może, może zrobimy drogę do mapy. Także popoluję tutaj chwilę na lilię i popoluję chwilę na, na krowy, chociaż krów pewnie na bagnach nie będzie, więc muszę stąd wyjść. I wracam do bazy, pokażę jak zbudować, jak zbudować właśnie mapę, którą będziemy w kolejnych odcinkach odkrywać sobie po kolei dokładnie. O, i są trzy krówki. Ładne statko, niestety musimy się pożegnać. Jest mi potrzebna skóra, chodź, chodź, tutaj nie uciekaj. Także bierzemy, bierzemy skórę. Wypadło coś w ogóle? Tak, mamy kilka. Jak widzicie, mam też dwadzieścia dwie lilie, więc być może nawet starczy. I jestem już w naszej mini bazie, z powrotem wróciłem, nic więcej ciekawego nie udało mi się znaleźć. I właśnie teraz zrobimy sobie tą mapę. Zaczniemy tworzyć ogromną mapę świata, chociaż na początek będzie troszkę mała, będzie wyglądała skromnie mocno. I tu już jak widzicie zrobiłem małą ścieżkę. Lilii praktycznie zabrakło, można powiedzieć, więc są tak na styk idealnie. Wolałbym szersze przejście i tutaj zrobimy sobie kawałek, kawałek ziemi, poświęcimy na mapę. Póki co na tej ziemi, później może to przeniesiemy na jakiś pomost. Jest to banalnie proste, wystarczy nam skóra i wystarczą nam patyki. I wtedy taki zestaw budujemy w ten sposób, osiem patyków dookoła, jedna skóra w środku. Zrobimy sobie na początek z sześć takich ramek na przedmioty, e, tyle wystarczy. I jeśli mamy ramkę na przedmioty, można ją powiesić na ścianie, można ją położyć na podłodze w ten sposób i włożyć tam różne przedmioty. Na przykład weźmiemy sobie łopatę, pach, leży sobie łopata, można ją obrócić prawym przyciskiem myszy, tak żeby ułożyć tak jak chcemy. Lewym przyciskiem myszy można normalnie ten przedmiot odzyskać. Ramkę można też odzyskać bez problemu, ona nie zniknie, nie zniszczy się, gdy ją z powrotem zbierzemy.
Więc tutaj teraz umieścimy w niej mapy, po prostu mapy. I teraz co, co trzeba zrobić? Powiedzmy, że tutaj będzie nasza środkowa mapa, o tutaj, czyli to centrum, gdzie jesteśmy i dookoła będziemy sobie budować tu dalej ramki, rozbudowywać wielką mapę. I to jest mapa, którą właśnie odkrywamy, która jest centrum świata, więc ją sobie wstawimy. Hmm, czekajcie, włożę tarczę, żeby łatwiej mi to było o właśnie pokazać. Jest tarcza, wkładamy sobie mapę tutaj i jest mapa nawet zaznaczona, że tutaj właśnie mamy. I teraz za każdym razem, gdy będziemy sobie odkrywać kolejną mapę, czyli popłyniemy troszeczkę za tą krawędź mapy, odkryjemy kolejną, to dołożymy ją tutaj. Popłyniemy sobie z tej strony, odkryjemy, położymy tutaj i tak dalej, i tak dalej. Ja to pokażę na przykładzie tych map skarbów, których mam, ale no wiadomo, że one się nie zgrają, bo to są inne mapy, ale w ten sposób o, będziemy sobie kłaść mapa po mapie. Jak widać, gdy mapa jest cała odkryta, no to jest fajnie wypełniona, gdy nie jest cała odkryta, no to widać fragmenty ramki, tak jak tutaj czy tutaj, więc będziemy sobie budować w ten sposób, w ten sposób mapę świata. Właśnie tak, jak największą. Mam nadzieję, że będzie ona taka ogromna. Zrobimy tutaj dużą wyspę albo duży pomost. I to już wszystko na dzisiaj. Dzięki Wam za kolejny odcinek Wędrownika Obieżyświata w Minecrafcie. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, będzie więcej odcinków. I przypominam, odzywajcie się w komentarzach, piszcie, co byście chcieli zobaczyć, zadawajcie pytania, poznajmy się w tej serii trochę lepiej. Dzięki, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.